To jesteś maruda czy nie?
No jestem.
Dziękuję. <laughs> Sześć lat chłopa zna.
Co robimy?
W tym momencie?
No.
Zrób mi zdjęcie jak leżę i...
Klawikuję mu kolano techniką grat. Nie będą mówić, tak.
Serio? To nagrywasz to, kurwa?
No, oczywiście, że tak.
O i to poczekaj. Jezu, jak to boli, jak to jest ciężkie. A! Nie no, to jest jeszcze luz, ale zaraz zacznie kurwa naciskać tam, kurwa. Kurwa. To jest masakra, nie? Spokojnie, to jest kosmetyka, nie?
Jak się czujesz, Dorian?
Bardzo dobrze. Jestem gotowy. W 20% do, do powrotu. Może jeszcze 80.
Prawdopodobnie słyszałem plotkę, że na profilu Inst- Astorii na Instagramie powstanie osobny tak jakby profil na live story powrót Doriana do sezonu.
Nie.
Będzie mini serial po prostu.
No, miniserial będzie.
Serio?
No.
To spoko, nie? Netflix daje? Jakieś tantiemy dostanę za to coś?
Nie stać ich na nas.
No, odmówiliśmy ich
No, myślałem.
Tak.
propozycję, bo...
To jest Last Dance.
No, w sumie. Tylko nie możesz tego deklarować osob- tak oficjalnie do mediów, no bo to wiesz, zaraz ludzie będą gadać, kurde.
Wypikam to spokojnie, nie będzie.
Last Dance, długi Last Dance, czterosezonowy Last Dance.
O, a może tak to nazywać, będziemy nazywać.
Ostatni kontrakt podpisałem, cztery, na 4 lata.
Ty, to, to jest dobre. To mi się podoba.
Nie wiem. Lekarz coś mówił o czterech sezonach. Nie wiem, czy ja to wymyśliłem.
Ale cztery sezony przerwy czy grania?
Granie. A później endoproteza, będę mógł sobie cztery zwiedzać, trochę pozwiedzam może.
Dostaniesz e, honorowe miejsce w loży Astorii w Lipowskie.
O, kar, kar, karnet dożywotni na mecze Astorii dostanę.
Szalik dożywotni.
To już sobie dajmy spokój.
I Jeszcze pomnik. Najlepiej na Królowej Jadwigi chciałbyś, czy tutaj, na Toruńskiej?
No może nie pomnik, ale taką tablicę pamiątkową z marmuru przy.
Nie no, pomnik z takim półhaczkiem Doriana, nie? Takim. O właśnie. Pokaż.
I strzałek pacha.
Tak. Z takim półhaczkiem będziesz miał pomnik.
No.
Z 5-6 tygodni.
Do treningu?
Mhm.
To ja pierdolę.
Nie, to, to była artroskopia kosmetyczna. Tak naprawdę, więc.
Czyli co, wyczyścili ci cały syf z kolana.
Tak, no. Albo przynajmniej część.
No nie, no co, miałeś szlifowane kłykcie kości udowej, czyszczoną chrząstkę, nawiercaną chrząstkę, no i wyciągane wolne ciała z chrząstki.
Dokładnie to, co Łukasz powiedział, no.
Nie wiem, czy coś tam z łąkotką jeszcze nie było robione, nie pamiętam. Musiałbym zerknąć Wypis. No generalnie lekarz zakładając optymistyczny e, optymistyczny program to było 6 tygodni, pesymistyczny to było 8, a taki po, po tygodniu jak Dorian pojechał na kontrolę, to lekarz aż się zdziwił i nawet wymsknęło mu się 4 tygodnie, więc że tak się wyrażę.
Mi się podoba to cztery, nie?
Oczywiście, każdemu się podoba. No. Ty też jesteś maruda.
Nie no, to już oficjalnie.
Taką anegdotkę mogę powiedzieć związaną z, z Dorianem, re, e, operacją, rehabilitacją i w ogóle.
Anegdota.
Anegdotkę taką ciekawostkę.
To jest anegdota.
Dzwonił do mnie lekarz, który operował Doriana. I mnie nie było, bo byłem wtedy z drużyną na turnieju. No i konsultacja telefoniczna i wziął na głośnik, a nie e, tą naszą rozmowę i Dorian był w gabinecie przy doktorze Jaroszewskim. <laughs> Ja nie wiedziałem, że jest na głośnik. No i tam Dorian mi opowiada, y, lekarz mi opowiada o Dorianie, opowiada, a ja mówię, no wiem doktorze, bo on no, taka maruda jest nasza, on tam marudzi i marudzi. No i skończyliśmy rozmowę, a po dwóch, trzech minutach Dorian pisze na Messengerze, ja ci dam marudę. <laughs> Ja mówię, Dorian, my się sześć lat znamy, kurde. A ty mi mówisz, że ja nie mogę mówić o takich tobie rzeczach, jak ja cię znam bardzo dobrze.